Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam odpowiedzieć na pytanie, jakie dokumenty do rejestracji będą Wam potrzebne w Wydziale Komunikacyjnym w przypadku auta z Francji. Na początku chciałbym zaznaczyć, że najlepiej zadzwonić do swojego Wydziału Komunikacyjnego przed zakupem takiego auta i poprosić o wskazanie mm, dokładnie, jakie to dokumenty będą. Ja wymienię te dokumenty, które standardowo trzeba przedstawić, natomiast spotkałem się z tym, że w zależności od miasta, gdzie auto było rejestrowane, Wydział Komunikacyjny prosił o jakieś dodatkowe oświadczenia lub coś na miejscu było trzeba mm, dodatkowo y, dostarczyć. Także standardowo będzie Wam potrzebny dowód, dowód rejestracyjny z Francji, który często trzeba tłumaczyć, czasami nie trzeba tłumaczyć, jeżeli nie ma na nim adnotacji. Poza tym, że jest przekreślony, ma datę sprzedaży i podpis właściciela lub pieczątka firmy, która go sprzedaje. Do tego fakturę zakupu, ewentualnie umowę kupna sprzedaży. Jeżeli jest z Francji, no to musi być przetłumaczona, jeżeli jest um, dwujęzyczna, to nie. Tablice rejestracyjne, jeśli są, jeśli ich nie ma, to oświadczenie. W przypadku aut z Francji tablice rejestracyjne nie są zabierane przez, yy, przez urząd. Yy, Także Francuzowi nie, nie przydadzą się do niczego. Przegląd techniczny, jeśli jest wymagany, no i do tego podpinamy wypełniony wcześniej wniosek o rejestrację. I w zasadzie to jest wszystko. W przypadku aut z Francji nie mamy karty pojazdu, czyli odpowiednika dużego briefa w Niemczech i te dokumenty, które wymieniłem, umożliwią Wam rejestrację. Gdybyście byli zainteresowani sprawdzeniem historii serwisowej, wypadkowości, legalności auto z Francji, piszcie na mojego maila j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa gmail kropka com oraz j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa o dwa kropka p l. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z tym tematem lub innym, piszcie w komentarzu pod tym filmem. Dziękuję, cześć.